Hej, cześć i czołem! Z tej strony Fila, witam was w informacjach MFKGamingVideos. Jak pewnie niektórzy słyszeli, krążą plotki, że do naszej ekipy ma dojść nowy członek. Oficjalnie mówię, że te plotki są kłamstwem i żaden nowy członek w najbliższych miesiącach nie dojdzie do naszej ekipy. W obecnych kilku, 5, 3 miesiącach nikt nie dojdzie, ale potem nie mogę niczego obiecać. Może dojdzie ktoś świetny, którego pokochacie. Druga informacja. Jak zauważyliście, Gusiek przestał nagrywać dla MFKGamingVideos. Nie wiem, pokłócił się z Mephisto czy z kimś. Oficjalnie mówię, że Gusiek nie jest już członkiem MFKGamingVideos. Z tego, co jeszcze słyszałem, Mephisto chciałby zmienić nazwę. Nie wiem, co o tym sądzicie, piszcie w komentarzach. A po czwarte, Ruler, który nie nagrywa filmów, też już nie jest członkiem ekipy MFK. Więc MFK w obecnym składzie to jestem ja i Mefistofeles. Dziękuję za uwagę. Narka.